Katarzyna Cichopek ponownie zbulwersowała internautów, podpadła tym razem. Katarzyna Cichopek skrytykowana o internautów. Jest powtarzalna. W miniony piątek na antenie TVP wyemitowano pierwszy odcinek drugiej edycji You Can Dance. Nowa generacja. Za stołem jurorskim po raz pierwszy zasiedli jury w nowym składzie. Oprócz Katarzyny Cichopek i Agustina Egurroli wśród gwiazd oceniających młode talenty znalazła się Ida Nowakowska. Chociaż uczestnicy zachwycili widzów talentem, tak jury rozczarowało. A wszystko przez postawę Katarzyny Cichopek, która debiutowała w programie w roli jurorki. Wśród najczęściej stawianych jej zarzutów przeczytać można, że Cichopek nie ma kwalifikacji, które pozwoliłyby jej oceniać występy taneczne dzieci. Ponieważ sama niewiele ma z nim wspólnego, jeśli nie liczyć przebytego związku z tancerzem Marcinem Hakielem. Inni zaś uważali, że lepiej na jej miejscu spisałaby się Edyta Herbuś, która prowadzi show Super Dzieciaki, niesamowita Ida Nowakowska, Agustin Egurrola oboje są w klimacie. Bo cały czas pracują przy tańcu, choreografii. Są w tym programie niezastąpieni. Ale zawsze musi być ta czarna owca, nadrabiająca, taki słodzik, niepotrzebny. Ale jest. To tak jak w Mam Talent, pani Małgorzata, tak tu pani Katarzyna. Są tylko dla ozdoby, bo to jest gra, o której nie mają pojęcia, a ich wnioski można wyczytać z ust. Po oczach, ich mimice twarzy. Są po prostu powtarzalne. Nagrajcie kilka programów. A te dwie panie mówiące program to samo stwierdził jeden z internautów. To jednak nie wszystko. Inni zarzucali gwieździe pytania na śniadanie sztuczność, która przesadnie rzucała się w oczy. Cichopek miała mieć przyklejony do twarzy uśmiech. Co więcej, wszystkich oceniała zbyt pozytywnie. Serio Cichopek jej przyklejony uśmiech psuje cały program. Cichopek w jury. Co ona ma wspólnego z tańcem oprócz byłego męża? Od kiedy Cichopek zna się na tańcu, pisali internauci. Warto jednak nadmienić, że Katarzyna Cichopek reprezentowała Polskę na Eurowizji tanecznej i wraz z Marcinem Hakielem zajęła 4. miejsce. Tańczyła również w show telewizyjnym Taniec z Gwiazdami. Dziś Katarzyna Cichopek jest aktorką, prezenterką, influencerką, tancerką, psycholog, a także prawdziwą internetową reklamą. Na jej profilu można bowiem znaleźć wiele różnorodnych poleceń. Od jakiegoś czasu Kasia jest także rozwódką i narzeczoną. Po wielu latach małżeństwa rozwiodła się bowiem z Marcinem Hakielem, z którym doczekała się dwójki dzieci, Adama i Helenki, by oddać się miłości w ramionach kolegi z pracy, Macieja Kurzajewskiego.